Czy tego chcemy, czy nie, suwy i wszelkiej maści crossovery rządzą światem motoryzacji. Dlatego w naszym nowym odcinku pokazujemy nowego Opla Mokkę. Auto zrobione zupełnie od nowa, na nowej platformie, w nowej stylizacji. Panel Visor czarny, z czarnym logo. Czarne logo to jest element pakietu G S Line. Pamiętajmy, ale jest to dość odważne, dlatego że z daleka w ogóle nie widać, jakiej marki jest ten samochód. Wygląda to naprawdę całkiem ciekawie, tym bardziej, że nadwozie mamy dwukolorowe, mamy czarną maskę, czarny dach, czerwone akcenty na felgach z boku nadwozia, rozciągnięty napis z tyłu Mokka, węziutkie światła tylne i dwie okrągłe rury wydechowe, które kojarzą mi się ze starą, klasyczną motoryzacją z lat dziewięćdziesiątych, kiedy było widać, co tam jest z tyłu, a nie atrapy, które coraz częściej widzimy w nowoczesnych autach. Nowy Opel Mokka to zawodnik, który walczy naprawdę w mocno obsadzonej kategorii, dlatego tak bardzo ważny jest styl w tym samochodzie. Krótkie zwisy, panele z plastiku i osłony nad kołami, jak to w crossoverze. W wersji G S Line ta, widzicie, czerwona, zwracająca uwagę linia, nawiązująca trochę do sportu, chociaż nie jest to sportowe auto, umówmy się, to zwykły crossover cywilny, przede wszystkim miejski, który ma zadowolić po prostu nasze poczucie estetyki. Segment małych S U Vów klasy B to jeden z najbardziej dynamicznie rozwijających się segmentów, e, samochodowych w Europie. W tym momencie stanowi około osiemnaście procent całego rynku sprzedaży samochodów i ciągle rośnie. Dlaczego? Są to samochody jednocześnie niewielkie, ale z drugiej strony wystarczająco praktyczne, żeby zaspokoić małe rodziny, czy też singli, czy starsze osoby. Ładnie stylizowane, modne i wygodnie się do nich wsiada. No dlatego między innymi są popularne. No i jeszcze cena. Oczywiście są też tak skonfigurowane, że te ceny w tym segmencie są całkiem niezłe. Dzisiaj wszystkie koncerny dążą do tego, żeby samochody były elektryczne lub zelektryfikowane. Na szczęście Opel dzięki nowej platformie, e, C M P, platformie modułowej, pozwala na zastosowanie nie tylko napędu elektrycznego, ale też silników spalinowych, benzynowych i diesla.
Projekt wnętrza może się podobać. Fotele, jak to zazwyczaj u Opla, są wygodne i jeszcze nie wiem, czy dobrze trzymają na boki, ale przynajmniej tak się wydaje. Jak się tak trochę tutaj poruszam, to nie jest źle. Kierownica nie jest malutka jak w Peugeotach i to mi się podoba bardzo. Jest normalnych rozmiarów, co prawda jest spłaszczona u dołu, tak trochę sportowo, ale jedziemy wersją G S I Line, która ma takie troszkę sportowe zacięcie. Oczywiście pod maską mamy silnik jeden dwa i trzy cylindry i nie za wiele mocy, bo sto trzydzieści koni, więc jest to taka średnia wartość, nie pozwalająca na jakieś ogromne szaleństwa. Ale mimo tego siedzi się tutaj dobrze. Opel promuje nowy zestaw wskaźników, który nazywa Pure Vision. Pure Vision, czyli ograniczenie cyfrowych informacji do minimum. Przed sobą mam ponad dwunastocalowy wyświetlacz, na którym nie ma zbyt dużo informacji, nie ma, kółeczka są niewielkie, ale jest wszystko, czego potrzebuję. Konsola środkowa jest trochę skierowana w moją stronę, jak w starych B M kach. E, to mi się podoba. Co mi się nie podoba, jest dużo piano black, czyli błyszczącego plastiku, który będzie się rysował, który będzie się kurzył, na którym będą odciski palców i to jest duży minus. Byłoby fajnie, gdyby Opel dał możliwość wyboru czegoś innego, matowego w rodzaju aluminium or something. Bagażnik ma trzysta pięćdziesiąt litrów, więc jest to wartość całkiem niezła. Podwójną podłogę to można wyjąć, jak widzicie, i włożyć te troszkę więcej wtedy do bagażnika. Uchwyt niestety jest tylko dla praworęcznych. O, moment. Tutaj z prawej strony i bagażnik, tu niemiła niespodzianka, otwiera się tylko i wyłącznie z kluczyka. Nie ma tu niczego, za co moglibyśmy pociągnąć i otworzyć ten bagażnik, co może być chwilami irytujące, więc musimy wcisnąć i dopiero ręcznie otworzyć. To jest niestety słabe. Tylna kanapa nowego Opla Mokki. Yy, siądzie tu bez większych problemów dorosła osoba, może nie będzie miała jakoś bardzo komfortowo, ale na nogi, jak widzicie, jest sporo miejsca, yy, jest całkiem wygodnie. Minusem dla rodziców są bardzo wąsko otwierane, nieduże drzwi, więc wkładanie dziecka tutaj na przykład na fotelik może być trochę trudne, ale umówmy się, no nie jest to auto stricte rodzinne. Może spełniać takie funkcje, taką funkcję, taką rolę, ale jest to bardziej samochód taki, można powiedzieć, lifestyle'owy. Chociaż naprawdę, na tylnej kanapie nie jest źle, mógłbym tutaj podróżować. Nie wiem, czy kilkaset kilometrów, no, ale na pewno kilkadziesiąt.
Opel i jego światła IntelliLux to znany już produkt na rynku samochodowym. To są naprawdę doskonałe reflektory, które podobały mi się na przykład w Insignii czy w Oplu Astrze. Tutaj też mamy takie światła, dzięki którym jazda nocą może być naprawdę bezpieczna i przyjemna. W przypadku testowanego samochodu silnik jeden dwa turbo połączono z ośmiobiegowym automatem. Jest ok. Gładko zmienia biegi. Nie mam żadnych uwag. Można mieć jeszcze manualną skrzynię sześciobiegową w silniku jeden dwa turbo stukonnym i w silniku jeden dwa turbo stutrzydziestokonnym, ale wersja G S Line ma automat. Nowy Opel Mokka jest około stu dwudziestu kilogramów lżejszy od poprzednika, co czuje się na drodze, bo auto jest takie bardziej zwinne, yy, zwarte, też yy, takie bardziej chętne do jazdy. Niemcy chwalą się tym, że auto zostało zaprojektowane na niemieckich autostradach. Nowy Opel Mokka jest stabilny, komfortowy i całkiem przyjemnie jeździ się nim w zakrętach. Jest sprężysty, zawieszenie jest mięsiste, nie dobija. To są naprawdę cenne rzeczy w takim samochodzie codziennym, w którym poruszamy się często po mieście, po gorszej jakości drogach, po torach tramwajowych, wyrwach, dziurach i innych tego typu rzeczach, które często spotkamy na polskich drogach. Samochody użytkujemy dzisiaj krótko. Okresy leasingowe czy wynajmu długoterminowego to dwa trzy lata. Po tym czasie kupujemy nowe auto. Kupujemy je oczami i projekt, to jak auto wygląda, jest niezwykle ważne. Opel zaprojektował udanego crossovera klasy B. To wymagający segment, jest wielu mocnych konkurentów, ale to auto ma kilka asów w rękawie. Ma też kilka wad, oczywiście, jak każdy, kto ich nie ma. Ale w wersji spalinowej jeden dwa, sto trzydzieści koni, z optymalnym napędem może skraść Wasze serce. Nam się spodobał, a Wam musicie zobaczyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.